Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki motocykli. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Rebel Horn. Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku wyjątkowe wózki boczne do motocykli. Złoto robi robotę, czyli wyjątkowy Harley na imprezie organizowanej przez Twin Peaks Harley Davidson Warszawa. Widziałem już różne ciekawe wynalazki, natomiast ten motocykl, ta B M K już kultowa wręcz, z leżącym czterocylindrowym silnikiem i z koszem, no musi robić robotę na jakichś imprezach. Czy pojawiasz czasami na imprezach B M W?
Oj nie. Powiem szczerze, że, że nie bywam. Nie bywam. Yy...
A to błąd, wiesz, powiem ci tak, byś się pojawił tym, tym zespołem w Garmisch, tam gdzie były kiedyś zloty B M W, nie wiem czy wrócił, byłem na tym zlocie, to myślę, że rzuciłoby się na ciebie mnóstwo ludzi, bo i ta B M K wygląda o wiele lepiej niż oryginał, no i kosz.
No tak, tak, masz rację. Yy, Bywałem w Niemczech na zlotach yy, motocykli z koszami. Yy, Niemcy organizują chyba największy zlot yy, właśnie takich sprzętów. No ale tam tysiące takich motocykli, tak, więc ten nie robił jakiegoś specjalnego wrażenia.
Ale robiłeś też kosze wahliwe, to znaczy one się...
Tak, to y, tylko wahliwe, tak, to są y, ten zastrzał, który motocykl teraz jest spięty, to jest tak, ja to nazywam parkingowy, tak, on jest spięty takim y, zameczkiem, który łatwo można wyczepić i y, w czasie parkowania mniej miejsca zajmuje y, niż na stopce bocznej. Natomiast do jazdy składamy ten zastrzał tutaj do uchwytu przy ramie i już możemy sobie jechać w prawo, w lewo, składając się na motocyklu. W lewą stronę y, praktycznie bez ograniczeń, więc przy odrobinie fantazji możemy się wywalić tym motocyklem na lewą stronę. Natomiast na prawą stronę jest ogranicznik pochyłu, który zapobiega temu, żeby motocykl nam zwalił się na wózek. No i ten ogranicznik jest na tyle dobrany, tak, że umożliwia całkiem fajną jazdę po serpentynkach bieszczadzkich.
No wiesz, to jest potężna wolność, bo ten kosz cię nie męczy tak jak normalnie zrobiony kosz. No jeszcze pozostaje kwestia geometrii kosza, żeby on odpowiednio pracował.
No tak, ale no, Koszt do motocykla to jest grubszy temat. My w Polsce w zasadzie każdy motocyklista kojarzy wózek boczny z Uralem, tak? No może ze starą Jawką. Natomiast no, współczesny motocykl z wózkiem bocznym, który jest y, porządnie zrobiony, oparty na kołach motocyklowych ze zmienionym zawieszeniem, no to, y, to jest zupełnie inna bajka. Ja mam kolegę, który jeździ Rocketem z takim wózkiem. Y, to jest wózek Armek. Y, Wojtuś mówi, że to jest Maybach wśród wózków bocznych, ale ja kiedyś byłem, e, miałem przyjemność, jak mnie przewiózł wąską drogą gdzieś w okolicach Milicza, wąska droga, dużo zakrętów, to e, prawe, lewe zakręty, to on brał w taki sposób, że ja to miałem roller coaster. Tak, latałem z prawej na lewą i, i żeby jakiś profesor nas tam dorwał R jeden, to, to nie wiem, Valentino musiałby się nazywać.
<laughs> Mocarny temat. Wiesz, tworzysz te wózki do czasami nawet bardzo, jakbym ci to powiedzieć, dziwnych sprzętów, bo z wózkami ja ich nie widziałem. O ile mi się dobrze wydaje, widziałem u ciebie Dragstara tysiąc sto z wózkiem.
Tak, no historia Dragstara to jest świeża sprawa, ale no, rozwaliło mnie to kompletnie. Możemy o tym opowiedzieć widzom?
No, pewnie.
E, tak, wielką frajdę mi sprawia, jeżeli robię wózek boczny do jakiegoś fajnego motocykla, tak? I człowiek ma taką satysfakcję, że a, koniec będzie jakiś efektowny, tak? E, ta praca no, nie pójdzie na marne, bo, bo, bo coś będzie fajnego. Natomiast Grzegorz i Marzena, jak mi przywieźli tego Dragstara tysiąc sto, no to szczerze powiem, że brzydszego motocykla u mnie w garażu nie było. Tak, tak, z takim przekonaniem byłem do niedawna.
No co, był powieszany całkowicie.
Ojejku, jakieś futerka, deflektor wycięty z pleksji nożyczkami na przestrzał do szyby przykręcone, jakieś diodki, jakieś chromowane rzeczy, które kiedyś były chromowane, teraz tak bardziej rdzą pokryte. Potrzebne, niepotrzebne, to tam wszystko, co można, fantazja wymyśli, żeby przykręcić do cruisera, to tam to wszystko było, jakieś tego typu historie. Dodatkowe błotniczki ponabijane, chlapacze, tak, ponabijane ćwiekami. Z synem patrzyliśmy na ten motocykl i tak sobie rozmawialiśmy, to bym zdjął, to bym zdjął, to bym wy, wy, wynieść to wszystko, tak? Czarny mat i go zostawić. No to taka była historia, że ja tak, no, termin gonił, bo Marzena i Grzesiu i ich córeczka Hania Już zabukowali sobie domek na nasz sidecarowy zlot, a motocykl jeszcze nie był gotowy. Zlot zaczynał się w piątek zeszły, a ja o szesnastej wsiadłem, skończyłem i, i dopiero się przejechałem tym motocyklem. Także oni już pod bramą stali, jak ja wyjeżdżałem, tak, i kawałek się przejechałem, wróciłem, dobra, a pakujemy się, jedziemy. No ja akurat gospodarzem tego zlotu jestem, więc też miałem do zabrania kupę różnych rzeczy i wszystko tak na wariata. Natomiast na tej imprezie miałem okazję bliżej poznać właścicieli tego zaprzęgu. Nie, nie wyglądało to efektownie, bo do choppera, to do cruisera miałem inną gondolę, która klimatem przypominała, a tam to nie miało znaczenia. Tam miało znaczenie ograniczenia zdrowotne Hani. No i fajni ludzie, zaprzyjaźniliśmy się wszyscy z nimi.
Pozdrawiamy tu bardzo serdecznie Hanię i rodziców.
Natomiast rozwaliło nas wszystkich chyba to, co Marzena opublikowała później na naszej grupie i, i tam na swoim profilu internetowym, facebookowym. No, okazało się, że Hania ma kłopoty zdrowotne, jej rodzice muszą ponosić bardzo duże koszty związane z rehabilitacją takiego dziecka. Obóz rehabilitacyjny dwutygodniowy to jest wydatek ponad dziesięć tysięcy złotych. Dwa razy w roku to mamy wakacje na Malediwach, tak? Oni poświęcają to na rehabilitację córki. Grzegorz i Marzena od lat jeździli motocyklami. No jak się Hania urodziła i okazało się, że są inne priorytety, Grzegorz sprzedał swój motocykl, motocykl Marzeny, Shadowka, stara Shadowka sześćset, gdzieś tam sobie stała, czekała na może jakieś lepsze czasy. No i tak to by trwało, gdyby nie dostali w prezencie od rodziców właśnie tego Dragstara, bo ten Dragstar to był właśnie własnością chyba taty Grzegorza. I on tym Dragstarem miał, miał go wiele lat, pełno miłych wspomnień, ale podarował ten motocykl Hani. Drudzy dziadkowie wyskrobali jakieś zasoby, żeby sfinansować budowę wózka. Marzena opublikowała na naszej grupie fajny filmik, jak właśnie jadą, jak, jak Hania mała się cieszy, jak cieszy się, jak patrzy na ten wózek. Na tym filmiku jest, jak pierwszy raz zakłada kask, całą kurtkę, buty jakieś, tak, i jadą na pierwszą przejażdżkę. No wtedy do mnie dotarło, że tak naprawdę ten Dragstar to był najpiękniejszy motocykl, jaki miałem w garażu i miałem zaszczyt y, dla Marzeny, dla Hani i dla Grzesia zbudować y, właśnie ten zaprzęg. Dzięki temu no, życie Hani będzie wyglądało całkiem inaczej i ich również będą mogli dalej kontynuować swoją motocyklową pasję. No i tak czasami my sobie motocykliści przekomarzamy się, który motocykl ma duszę, o Harley, nie, R jeden ma power, tak? Nie, to, to właśnie takie historie, jak gdyby w ten olejowy krwioobieg wstrzykują prawdziwe serce, tak? I, i w tym Dragstarze bije wielkie czerwone serce.
Powiedział Marek, Marek, który naprawdę zauważyłem, bardzo przeżywał tę historię, bo historia wzruszająca. Dzięki ci wielkie, że działasz, dzięki, no.
Mogę jeszcze słówko, tak, no wśród, ma, mamy taki swój, no klub to nie jest absolutnie, takie towarzystwo wzajemnej adoracji może ludzi, którzy podróżują właśnie motocyklami z koszami. Wśród nas są właśnie teraz trzy takie rodziny, które podróżują motocyklami właśnie z chorymi dziećmi. Jest Mariusz, który ma syna Patryka. Patryk już jest dorosły. Mariusz od lat, jemu zrobiłem wózek wiele, wiele lat temu. Jest jeszcze Dawid i jego syn Igor. Także ten wózek, który przez wielu motocyklistów nie jest lubiany, bo stoi się w korkach, bo nie można przypałować, to czasami jest cały świat tych ludzi i, i jakaś namiastka fajnego życia, no fajnego życia, tak?
Tutaj wyświetla się adres facebookowy, zajrzyjcie, zobaczcie, co tam jeszcze Marek ciekawego stworzył i w jakich bardzo ambitnych akcjach, jak widać, akcjach, które umożliwiają ludziom podróżowanie, to, to jest po prostu gruby temat. Dzięki ci wielkie, do zobaczenia na drodze.
No, dzięki, dzięki, do zobaczenia.
Z motocyklem czasami bywa jak z mieszkaniem. Otóż y, przygotowujemy wszystko sobie tak, żeby nam odpowiadało. E, oczywiście można skorzystać w robieniu zarówno mieszkania, jak i motocykla z sklepów wielkopowierzchniowych, w których wszystkie elementy do wyposażenia znajdziecie. Można korzystać z katalogów, ale Janusz, ty poszedłeś na grubo, bo najwięcej elementów na tym motocyklu powstało dzięki twoim zdolnym łapom.
Pomysłom, tak. Generalnie chodziło o to, żeby nie kupić motocykla, znaczy gratu do motocykla, nie wiem, z katalogu Storehouse, chociaż kto chce, to może mieć, no nie każdy musi go mieć. Ja po prostu starałem się znaleźć jakieś dodatki i dopasować do motocykla. Oprócz tego, no, dopasować, żeby był skromny na złote.
Ja specjalnie wziąłem moją wykwintną laseczkę, bo ona kolorystycznie pasuje do twojego motocykla. Parę elementów jest dość kultowych. Korek wlewu paliwa, przedstaw go i firmę, która go kiedyś produkowała.
Korek wlewu paliwa jest na moim czwartym Harley'u i zawsze przechodzi, to jest korek przechodni.
I pochodzi z firmy Figury Machine, której już niestety nie ma, a robiła naprawdę fajne takie customowe dodatki, niespotykane i nie były to takie no, serii tam pięć tysięcy egzemplarzy, sześć, tylko one były robione. Cena nie była tania, ale skąd, skoro to jest korek przechodni, to się już zwrócił.
Wiesz, parę firm papugowało później te korki.
Tak, ale to nie, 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 nie. On jest, on jest całego robiony z całego aluminium, nie jest to skręcane niczym. Także to jest z jednego wielkiego pucka aluminium zrobione i na pewno, już mówię, czwartego Harley'a wytrzymam, także mam spokojnie. Jakość jest na pewno dobra i uszczelki nawet nie zmieniałem do niego.
Wiesz co, ja nazwałem to dość specyficznie, to urządzenie, bo zawsze sobie wyobrażam, co by było, gdyby i przejechać po tym bardzo ważnym elementem męskiego wyposażenia byłoby dość groźnie.
Tak, lepiej nie przejeżdżać, ale z drugiej strony jazda na motocyklu musi mieć tu oparta być, a nie tylko na tym, żeby korka nie zawadzić.
No zdecydowanie. Słuchaj, dużo karbonu na motocyklu. Czy te elementy są twoje, czy kupowałeś?
Tak, ja, ja je robiłem te elementy. Co prawda nie robiłem na kopycie, tylko robiłem trochę łatwiejszą metodą, a więc nakładałem e, matę karbonową na gotowy element i potem go dopiero trzy warstwy żywicy, potem trzy warstwy lakieru, każda spolerowana i troszkę mi tak właśnie to wszystko wyszło, że nawet niespecjalnie jakby bardzo mocno polerowałem te elementy, szczególnie tu na bokach widać, żeby było widać, że to jest karbon, a nie mata, bo i folia.
No, prawdziwy. Nawet osłony cewek zapłonowych.
Cewka jest też zrobiona z maty karbonowej.
Osłona sprzęgła, wlot powietrza, to wszystko są już, wydaje mi się, rzeczy kupione.
Tak, to są rzeczy kupione, ale też wyszukane i takie no, no nie, nie powszechnie, no bo można kupić, na pewno są te, szczególnie osłona kapy sprzęgła jest ogólnie dostępna w różnych e, konfiguracjach, natomiast tej nie widziałem w tym, e, w tym stylu i dlatego nabyłem ją drogą kupna.
A potem to wszystko pomalowałeś w jedynym słusznym kolorze.
A potem skromny, ale złoty, sam maluję te wszystkie elementy, które widać tu, złote są przeze mnie e, pomalowane i jakoś do tej pory się trzymają, a on ma już trzy lata ponad.
No to już coś. Powiedz mi, hamulec, tutaj naprawdę poszedłeś na grubo.
Tak, no oprócz tego, że robię taki tuning, e, który ma, ma fajnie wyglądać, to poszedłem też w bezpieczeństwo, bo jednak e, tarcza firmy Arlen Ness, która została tu założona w nim, powoduje to, że naprawdę on zaczął hamować i ta tarcza się nie grzeje. A więc je, je, jeżdżąc po mieście na poprzedniej tarczy było tak, że i dotknąć nie można było, a ta spokojnie.
Działa, nic się nie dzieje.
Wiesz, ten set, który odsunął zacisk hamulcowy, też swoje robi.
Tak, no ale tarcza koło i, i ta tarcza piętnaście cali <laughs> robi, robi robotę i tak się rzuca w oczy.
Wiesz, to większe tarcze to chyba miał tylko Buell.
Tak, no ona jest chyba tak, ma, mam wrażenie, że trochę kopią Buella, natomiast na pewno nie jest Buellowska, dlatego że no, nieładnie reklamować, ale niestety nikt innego nie robi, tylko R N S robi to. Komplet przesyła tarczę i dystans do odsunięcia zacisku.
No wiesz, w Buellu troszeczkę inna konstrukcja była, bo tarcza była przymocowana do felgi, a zacisk od wewnątrz.
Tak.
Natomiast tutaj średnicowo, powiem ci, jest na grubo. E, e, powiedz mi, bo zmieniałeś też klamki, e, dzięki temu, że masz taką tarczę, ten nacisk na hamulec nie musi być aż tak ambitny.
Nie, no klamki są generalnie, bo te, te klamki występują jako dwupalcowe i trzypalcowe. Ja mam dwupalcowe te klamki i naprawdę nie trzeba dużej siły, żeby on stanął, że tak powiem tak, no skutecznie.
E, siedzenie. Kto to stworzył?
Nie, siedzenie jest akcesoryjne z Harley'a. Jak był, wyszedł model Street Boba taki w takich dodatkach mosiężnych i do tego były te, te kanapy jako customowe. Można było je kupić i ją drogokupna nabyłem.
Ile kilometrów najwięcej wytrzymałeś jednym ciągiem na tym siedzeniu?
Nie, to jest, to jest kanapa do, że tak powiem, Coffee Racer, no, od kawiarni do kawiarni, ewentualnie sto kilometrów i cztery przystanki.
No, sto kilometrów już może być wyzwaniem. E, założyłeś bardzo ambitnie wyglądające e, osłony na wypadek położenia motocykla.
Tak, i nie chciałem, bardzo długo ich szukałem, dlatego że to są osłony, jest taka styl amerykański, które się nazywają, motocykle jest tam Club Style, gdzieś w Stanach je robią i właśnie na tych osłonach one są. Nie chciałem kupić klasycznych mustaszy, tych wąsów takich różnych. Te są dosyć solidnie, łatwy montaż, a wyglądają dość e, solidnie.
E, wyglądają...
Lepiej nie przewracać się oczywiście.
Wiesz co, ja odnoszę, o, odnoszę wrażenie, że nie jeden stunter mógłby na tym nogi postawić i wykonywać ewolucję bardzo mocne.
Tak, spokojnie, one są na dwóch śrubach mocowane, gruby, gruba, bla, gruba rura, bo ja patrzyłem, to ona ma chyba średnicę cztery milimetry, także powinna oby nie sprawdzić się.
Mówiłeś o jakichś tajemnych kosteczkach przy kole.
Tak, kosteczki są, jak widać na feldze jest taka kostka e, zrobiona czerwono, czerwona właściwie, no bo czarna wyszła z odstępu. No i ją w długiej zimowej wieczory najpierw wyciąłem sam, nikt mi nie chciał zrobić, żaden grafik. Proponowałem mu, nawet dawałem rozmiar koła, nie, nikt się nie podejmował tego. No więc sobie sam wyciąłem.
No wiesz, no,
Kwadraciki i długą, długie wieczory zimowe i kwadracik po kwadraciku został przylepiany.
żartujesz po jednym?
Po jednym.
No to jesteś twardzielem. Musiałeś sobie zrobić jakiś specjalny przyrząd, żeby to koło się kręciło, żebyś nalepiał.
Ale błotnik też jest przedni inaczej zrobiony niż w Sidłowie. Wygląda zupełnie inaczej, pomimo tego, że jest no, oczywiście z karbonu, ale to mocowanie też sobie sam ubredałem w głowie, że sam karbon by był taki za pusty, a więc dałem te elementy skromne, ale złote i wygląda zupełnie inaczej ten błotnik.
Manetki też wyglądają ambitnie, są niewielkie, ale zawier-
Ale manetki są oryginalne i on, na nich mi się bardzo dobrze jeździ, ale ten element dodany i on robi robotę, bo on jakby powoduje, że on, te manetki, pomimo tego, że są oryginalne, ludzie mówią, że są brzydkie, a mi się na nich dobrze jeździ, ale one grają już przez ten cieniutki paseczek złoty do całego motocykla.
Na koniec ostatnie pytanie dotyczące konsekwencji, bo jednak błotnik i zbiornik pozostawiłeś w kolorze srebrnym, a nie złotym.
E, I tak będzie. Znaczy, no, tu jest, już na błotniku pojawił się element złoty.
No tak, tak.
<laughs> Ale nie, najbardziej bym chciał, żeby e, błotnik tylny z czasem wylądował w karbonie.
No to byłoby już takie, wiesz, uzupełnienie tego.
Zostawiłbym tylko zbiornik srebrny, żeby już był, natomiast na pewno szukam, bo też chcę zrobić tą techniką, a więc jakby nie psuć tego błotnika, bo robią też tak, że ten błotnik matują i kładą na niego fol- nie, nie, kładą normalnie matę karbonową na żywicę, kleją ją, tylko że to jest no, zniszczenie błotnika, a ja nie chcę tego się pozbyć. Zresztą wszystkie elementy, które są zdejmowane z tego motocykla, wiszą sobie w garażu i one są, a więc nie ma czegoś takiego, że nawet jakby mi strzeliło do głowy sprzedać ten motocykl, to zawsze mogę powiedzieć, proszę bardzo, są, to nie jest przewrotka.
Bardzo ci dziękuję, że zechciałeś przedstawić swój motocykl, który naprawdę wygląda imponująco i robi wrażenie, robi wrażenie, podejrzewam, nie tylko na mnie, ale też jak podjeżdżasz gdziekolwiek, ludzie chodzą i patrzą jak na dzieło sztuki.
Dziękuję. Znaczy, tak, to taki mam takie nieskromne, że tak powiem, łechtanie mojego ego, <laughs> które powoduje, że warto jest jednak robić coś przy motocyklu. No.
Wiele, wielu kilometrów, oczywiście nie jednym ciągiem na tym sprzęcie.
Nie, nie, jednym nie da się, nie, nie.
I do zobaczenia gdzieś na drodze.
Dzięki bardzo.